Witam wszystkich ponownie w dzisiejszej wideorecenzji Chris Wallace i Mitch Weiss w Hiroshimie, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. To historia z perspektywy różnych osób biorących udział w tym największym wydarzeniu dwudziestego wieku, a więc zrzuceniu bomby atomowej na Hiroshimę. Zapraszam na materiał. Książka znalazła się pod opieką redakcyjną Roberta Mediny. Przekład zapewnił Bartłomiej Pietrzyk. Jej objętość to trzysta pięćdziesiąt jeden stron bez przypisów. Z powodzeniem będziecie mogli ją przeczytać w jeden weekend. O ile oczywiście nie macie małego szkraba, który wdrapuje się na wasze barki. Oboje autorzy to zawodowi dziennikarze z Ameryki najwyższej klasy. Jeden z nich jest laureatem Nagrody Pulitzera. Na podstawie wspomnień, wywiadów, biografii oraz listów rozpoczynają odliczanie od stu szesnastu dni poprzedzających przeprowadzenie pierwszego atomowego ataku w historii ludzkości. Końcówka programu Manhattan, dylematy natury społecznej i militarnej, relacje zwykłych ludzi, którzy obsługując między innymi wskaźniki różnych urządzeń do samego końca nie zdawali sobie sprawy, w czym uczestniczą, oraz, chyba moim zdaniem co najważniejsze, wspomnienia ofiar, którym cudem udało się przeżyć apokalipsę miasta. Te i wiele innych przykładów znajdziecie w tym opracowaniu. To kawał solidnej pracy zza kulis nalotu atomowego, którego efekt nie przyniósł jednak spodziewanych rezultatów. Nawet atak Z S R R nie przyniósł natychmiastowej kapital-, kapitulacji Japonii. Dopiero druga bomba atomowa uświadomiła Japończykom, a w sumie chyba tylko cesarzowi Hirohito, że dalszy opór nie ma najmniejszego sensu. Zapraszam zatem na wybrany fragment książki. Podrozdział Poczdam. Harry Truman szczycił się swoją zdolnością do podejmowania decyzji, ale nikt nie musiał nigdy mierzyć się z takim dylematem, jaki stał przed nim teraz. Nawet on miał z tym trudności. W małym, białym domu w Babelsbergu źle sypiał. Może chodziło o nieustanny upał albo dziwne otoczenie, a może nie.
Tęsknił za rodziną. Po jednej z rozmów telefonicznych z Bess napisał, że stara się wymyślić jakiś powód, dla którego można byłoby zerwać całą konferencję i wrócić do domu. Narzekał, że nie dostaje zbyt wielu listów od córki Margaret. Napisał do żony, żeby powiedziała młodej damie, że jej tato nadal umie czytać. Innym razem kazał Bess ucałować dziecko. Margaret była wtedy dorosłą dwudziestojednoletnią kobietą. Wieści od żony sprawiały mu wielką przyjemność. Nie, nie masz zwariowanego gustu, jeżeli chodzi o kapelusze, odpowiedział na jeden z jej listów. Ulga, jaką przynosiła korespondencja, nie trwała jednak długo. Truman uskarżał się w tym okresie na ostre bóle głowy, dolegliwość, na którą cierpiał od zawsze w warunkach poważnego stresu. Stojący przed nim wybór można było uznać za jasny. Generał Marshall opisał straszliwe ofiary, jakie trzeba będzie ponieść w razie inwazji U S A na Japonię. Ponad rok wojny oraz setki tysięcy zabitych lub rannych Amerykanów. Zrzucenie pierwszej bomby atomowej oznaczało jednak zniszczenie całego japońskiego miasta i zagładę dziesiątek tysięcy cywilów. Co więcej, oznaczało sprowadzenie na świat nowej niszczycielskiej siły. Truman pojmował konsekwencje, jak napisał tego dnia w dzienniku. Odkryliśmy najstraszliwszą bombę w historii świata. Mimo głębokich rozterek, prezydent polecił sekretarzowi Stimsonowi działać, redukując w ten sposób wiekopomną decyzję do biurokratycznego języka. Tajne instrukcje trafiły do najważniejszych wojskowych dowódcy strategicznych sił powietrznych Armii Stanów Zjednoczonych generała Karla Spatza, dowódcy sił powietrznych Armii Stanów Zjednoczonych na Pacyfiku generała MacArthur'a oraz dowódcy amerykańskiej floty Pacyfiku admirała Nimitza. pięćset dziewiąta Grupa Operacyjna dwudziestej Armii Powietrznej zrzuci pierwszą specjalną bombę, gdy tylko pogoda pozwoli na bombardowanie wizualne po trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jednego z następujących celów: Hiroshimy, Kokury, Niigaty lub Nagasaki. Aby wojskowy i cywilny personel naukowy z Departamentu Wojny mógł znaleźć się na miejscu w celu obserwacji i rejestracji skutków wybuchu, samolotowi przenoszącemu bombę będą towarzyszyć dodatkowe maszyny. Samoloty obserwacyjne zachowają odległość kilku kilometrów od miejsca uderzenia bomby. Truman wiedział, że jeżeli pierwsza bomba atomowa nie zakończy wojny, to Stany Zjednoczone mają w swoim arsenale drugą. Ta zaś zawiera pluton w miejscu uranu, co oznaczało jeszcze większą siłę niszczącą.
Jednak nawet teraz prezydent mógł żywić resztki nadziei, że nie będzie musiał podjąć ostatecznej decyzji i użyć bomby. Być może Japończycy w końcu się poddadzą. To może tłumaczyć, dlaczego Truman był tak wściekły, gdy się dowiedział, że amerykańscy dyplomaci w Chinach nadal nie otrzymali projektu deklaracji poczdamskiej, który przetelegrafowano do nich poprzedniego dnia. Gdy zaś w końcu go dostali, nie można było znaleźć chińskiego dowódcy Chiang Kai-sheka, który musiał zatwierdzić ultimatum przed jego wysłaniem do Japończyków. Wszystko to zaprzątało głowę prezydenta. W dzienniku napisał: wydamy ostrzegawcze oświadczenie, w którym wezwiemy Japońców do poddania się i zakończenia przelewu krwi. Jestem pewien, że tego nie zrobią, ale będzie wiadomo, że daliśmy im szansę. To z pewnością dobrze dla świata, że tej bomby nie odkryli ludzie Hitlera ani Stalina. Wydaje się, że to najstraszliwsza rzecz, jaką kiedykolwiek odkryto, ale można ją też uczynić najbardziej użyteczną. Truman po raz kolejny użył słowa straszliwy. Podczas konferencji tego ranka było więcej dramatycznych momentów. Churchill musiał wracać do Londynu, aby poznać wyniki wyborów powszechnych, które odbyły się przed trzema tygodniami. Budzący zazwyczaj respekt premier był markotny. Poprzedniej nocy miał sen, który opowiedział swojemu lekarzowi. Śniło mi się, że umarłem. Widziałem bardzo wyraźnie swoje zwłoki pod białym prześcieradłem, na stole w pustym pokoju. Rozpoznałem swoje nagie stopy, wystające spod prześcieradła. Wszystko było jak żywe. Churchill przedstawił własną interpretację snu. Być może to koniec. Zmartwiony był nie tylko premier, ale też jego ewentualny następca, lider Partii Pracy Clement Attlee, który od początku wchodził w skład delegacji brytyjskiej. Attlee prezentował się raczej bezbarwnie, był łysy, ze starannie przyciętym wąsem i okrągłymi oprawkami okularów. Nawet latem nosił trzyczęściowy garnitur. Churchill nazywał swego przeciwnika złośliwie owcą w owczej skórze. Przyjrzawszy mu się na konferencji, Stalin skonstatował: pan Attlee nie robi wrażenia człowieka ogarniętego żądzą władzy. Pod koniec sesji Wielka Trójka stanęła na zewnątrz pałacu do, jak się okazało, ostatniej fotografii. Truman zajął miejsce w centrum, krzyżując ręce tak, aby mógł uścisnąć dłonie obydwu partnerom. Wszyscy trzej uśmiechali się do fotografów i kamerzystów kronik filmowych, maskując emocje. Truman pojechał z powrotem do swojej willi wraz z byłym ambasadorem Davisem. Konferencja nie szła dobrze. Stalin nie godził się na żadne kompromisy w sprawie kursu, jaki miała przyjąć po wojnie Europa.
A to była tylko jedna z wielu rzeczy zaprzątających Trumana. Był zestresowany i wyczerpany. Martwił się ponadto o reakcję Kongresu U S A na brak postępów w Poczdamie. Zwierzył się Davisowi, że jeżeli Izba Reprezentantów i Senat nie zaaprobują jego dyplomatycznego debiutu na światowej scenie, myśli o rezygnacji z prezydentury. Czy chodziło tylko o konferencję, czy pewną rolę odgrywały też rozterki związane z decyzją, którą podjął w sprawie zakończenia wojny na Pacyfiku? Ostrożnie próbując poprawić nastrój prezydenta, Davis powiedział mu, że wymagałoby to rozważnego namysłu. W tym podcaście to już wszystko. Zapraszam do komentowania, lajkowania oraz subskrybowania kanału. Do zobaczenia!